Ale zresetujesz telefon i na nowo pojawi się iCloud, to czy jesteście w stanie to usunąć jakby przy zresetowanym telefonie? Ona powiedziała, że tak, że bez problemu.
Dogrywam przywitanie do vloga, bo nie wiem, dlaczego się nie przywitałem. Także witam serdecznie. Zostawcie suba i zapraszam do oglądania. Pozdro. Ten telefon z TikToka z poprzedniego odcinka, nie wiem, czy pamiętacie. I przyjąłem trzy stówki od Jara z Discorda za ten telefon. Także trzy stówy za nic nie zrobienie. Oprócz tego sprzedałem Apple Watcha S E pierwszej generacji. Tak samo dla jednego z was na Discordzie za trzy stówki. Także tutaj chyba też ze sto trzydzieści zysku czy coś takiego. No i to łobuz tu piszcie jak coś, bo skacze na drzewo. Już cały opierdolił. Co ty robisz, łobuz? O, tak łobuz się zachowuje. Dobra, panowie, patrzcie, co mam. Tablica. Dzisiaj zapraszam na lekcję z flipowania iPhone. Będzie... Tutaj będzie, no kurwa, wszystko będzie. Tako będzie, jak zarobić pieniążki. Pyk, kurwa. Generalnie to przestawiam sobie rzeczy w pokoju. Wyjebałem te dwie szafy, żeby tutaj mieć ścianę wolną. I tutaj będzie studio do nagrań Drogi do Miliona. Także tutaj będzie wszystko, tak o. Jeszcze idą mi dwie lampy dodatkowe. Mikrofon, taki za dwie stówki, taki fajny w miarę. Myślę, że będzie git audio. No. No i tutaj będziemy nagrywać Drogę do Miliona. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Dobra, panowie, szybki poradnik. Co jest w życiu najważniejsze? Po pierwsze, są to pieniądze. To jest najważniejsze. Po drugie, co jest drugie najważniejsze, jest to oczywiście siłownia. Raczej nie inaczej. I po trzecie, trzecia najważniejsza rzecz, cipeczki. Nic innego nie ma, kurwa. To jest najważniejsze. Pakuję tutaj tego Apple Watcha, jeszcze go zeruję. S E pierwszej generacji. Dla ziomeczka z Discorda, nick gruby. Pozdrawiam serdecznie, bo pewnie będzie oglądał, bo z tego co wiem, to ogląda. E, dorzucam ci taki pasek, mordo, żebyś miał jakiś drugi, a nie taki różowy. To i gitara zaraz pakuję i, i wyślemy sobie to dzisiaj. Czternasteczka tutaj od Badzia przyszła. Kurde, całkiem ładna, powiem wam, ładnie się prezentuje. Spróbujemy zaraz uruchomić tego potwora. On tutaj w D F U jest, a teraz w ogóle padł. Za dziewięć stów kupiłem.
Myślę, że się sprzeda za tysiąc dwieście, także elegancko w sumie. Dobra panowie, telefonik uruchomiony. Generalnie miał mieć siedemdziesiąt dziewięć kondycji baterii, ale robiliśmy flesza i ziomek nie wie, ile było, bo nie sprawdzał. Yy, więc zobaczymy, może się okazać, że będzie miał na przykład osiemdziesiąt coś i byłoby zajebiście, sprawdźmy. I chuj, jest serwis, siedemdziesiąt dziewięć. No, także nie miał więcej. Yy, I teraz lipa, chyba będę go po prostu wysyłał do skupu. No albo może wymienimy w nim baterię, zastanowię się, bo zawsze można by wymienić baterię i po prostu go wystawić. Myślę, żeby też poszedł ogólnie. A jak nie, no to do skupu poleci za tysiąc sto i będzie tutaj dwie stówki zysku. Tutaj to czternaście Pro Max wrócił mi ze skupu. I patrzcie, jakie on ma kurwa przebarwione, w sensie te żółte to jest no jakby wypalone piksele i tutaj ma też u góry wypalone. czternaście Pro Max. Ale sobie go wezmę jako mój roboczy do nagrywania drogi do miliona, no i ogólnie do nagrywania vlogów, bo też ma fajną kondycję. A ten, co trzymam teraz, trzynaście Pro, sobie opierdolę i będzie git. No i ta trzynastka sprzedana na skup za dziewięćset, także szybkie trzy stówy zysku z dnia na dzień. No i humor gituwa. Łobuz, nagrywam cię, cwaniaku. Będziemy tu tak stać pół godziny. Łobuz, przegryzienie smyczy to nie jest rozwiązanie tego problemu. O, o, no jeszcze jedno. No i chuj. Dobra panowie, wysyłam tą trzynastkę Pro na serwis. Jest to moja prywatna trzynastka Pro, którą używałem chyba z półtorej roku. Yy, tak, jest tutaj ekran do regeneracji, także wysyłam do Adka na regenerację. Jak coś, to oczywiście serwisant dostępny na naszym Discordzie. I jak wróci, to będę wymieniał w niej baterię, bo jest siedemdziesiąt dziewięć kondycji. I sobie ją sprzedamy, bo wymieniłem na tego czternaście Pro Maxa, co widzieliście przed chwilą. Tutaj ekranik do regeneracji. Także sobie sprzedamy i odzyskamy jakąś część za ten update, upgrade telefonu. Panowie, jest sobota, godzina dwudziesta trzecia. Leżę sobie w wannie i właśnie się sprzedał drugi kurs dzisiaj. Także kurwa, no po prostu dziękuję. Dziękuję po prostu za zaufanie i na pewno wam to się zwróci, no bo kurs jest naprawdę mocny.
I jeszcze raz dziękuję. Jakby ktoś był zainteresowany, to piszcie do mnie śmiało na Discordzie. Zadzwonił do mnie przed chwilą ziomek z poprzedniego vloga, co kupowałem od niego trzynastkę. Powiedział, że ma dwanaście Pro Max ze zbitym tyłem, że w szufladzie znalazł. Tylko jest problem, bo jest pin tam na tym telefonie, on nie pamięta pinu. Także zaraz mi podeślę numer e-mail, stacki SIM. Ja sobie sprawdzę, czy jest tam iCloud. Jeżeli nie ma tam iClouda, to jedziemy, pojedziemy kupić ten telefon. Rzuciłem mu cenę pięć stów i przejebałem, bo no pytałem się go, ile chcesz za niego. On powiedział, żebym rzucał cenę, no to mówię pięć stów. I powiedział, że bierze i że zajebista cena, bo myślał, że dostanie z dwie stówy. Także kurwa, no przejebałem sobie, bo mogłem powiedzieć, że dwie stówy. I byśmy mieli dwanaście Pro Maxa ze zbitym tyłem za dwie stówy. Yy, wysłałbym do serwisu na Discordzie, do Atka za kolejne dwie stówy. I bym miał za cztery stówy zrobiony telefon. No ale zobaczymy, może jeszcze na miejscu coś się ponegocjuję, skoro ziomek był skłonny taniej oddać, to może za trzy cztery stówy go wyrwę. No, także zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Sprawdziłem, okazało się, że jest iCloud, ziomek dzwoni. <clears throat> Halo?
No,
No mordo, jest iCloud tam na nim, wiesz?
wiem, dzwoniłem, przeczytałem, dzwoniłem właśnie do, dzwoniłem właśnie do infolini Apple'a i rozmawiałem z panią, czy nadal mają dostępne, e, czy nadal mają dostępne usuwanie iClouda jakby w ich tam, w tych iSpotach całych, tam, czy tam, czy tam ich tych autoryzowanych serwisach. Powiedziała mi, że tak, spytałem się o koszt, powiedziała mi tak samo sto pięćdziesiąt złotych albo sto osiemdziesiąt, nie pamiętam już teraz. I spytałem się, czy przy, bo że ma, powiedziałem, że mam iPhone'a, że nie pamiętam kodu, że mam znajomego, który po prostu może usunąć mi ten kod, ale zresetuje się telefon i na nowo pojawi się iCloud, to czy jesteście w stanie to usunąć jakby przy wresetowanym telefonie? Ona powiedziała, że tak, że bez problemu, e, tylko to już kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Ja powiedziałem, że okej, w porządku, to że dziękuję za informację i że skontaktuję się z znajomym i, i dam znać, czy, czy co i jak. No i się rozłączyłem, no i powiedziała mi, że na spokojnie, że można coś takiego zrobić, nie?
Spoko, no ale to, to wyślij im to i niech co zrobią, nie? I wtedy mi sprzedasz ten telefon najwyżej.
Dobra. Jeszcze raz?
No to wyślij im to i jak będzie git, no to ja mogę wziąć wtedy ten telefon, nie?
No dobra, spoko, w porządku. To dzięki bardzo.
Wiesz, o co chodzi? No.
No.
Nara. Nie wiem, dziwne kurwa. Coś, coś jak wałek wyczuwam. Yy, aczkolwiek no poprzednio trzynastkę kupiłem od tego ziomeczka. Zobaczymy, czy coś z tą trzynastką nie będzie nie tak. Zaraz ją sprawdzę, kurwa. No chyba, że faktycznie się da iClouda ściągać w iSpotach. Aczkolwiek kurwa powątpiewam. Powątpiewam.
Plus między pierwszą a drugą rozmową naszą minęły dwie minuty i co, ziomek w dwie minuty zdążył znaleźć numer na infolinię, zadzwonić tam i pogadać z babeczką, kurwa, że czy zdejmują iClouda? No nie wiem. No kurwa, nie wiem. Tutaj mam tą trzynastkę, którą kupiłem w poprzednim odcinku od tego ziomeczka. Sprawdziłem sobie ją jeszcze raz, no bo wtedy na TikToku jak nagrywałem, no to nie sprawdzałem dokładnie, no bo raczej, no jak ktoś się zgadza na nagrywanie na TikToka, no to raczej jest legit. Yy, więc sobie ją teraz jeszcze raz sprawdziłem i wszystko się wydaje legit, nic z nią nie jest nie tak. Wklepałem sobie dane, wyszło, że jest yy, po prostu, że wyprodukowana w Japonii, ale to nic nie szkodzi. Ma też tutaj antenę z tego powodu. No, ale to jest generalnie git. SIMlock jest unlocked, wszystko tutaj jest git. Totalnie nic z nią nie jest nie tak. Także no ten telefonik był git. Nie wiem, o co z tym iCloudem chodzi. Może ziomek nie chciał wyjeby zrobić, tylko po prostu chciał naściemniać, żebym ja kupił ten telefon. No ale wtedy to by była wyjeba, no bo ja bym został z telefonem z iCloudem, a nie mógłbym zdjąć tego iClouda, no bo kurwa się nie da zdjąć iClouda. Nie chce mi się w to wierzyć, że się da. Yy, no. No i w sumie chyba tyle z tej historii. Ja idę sobie właśnie z łobuzkiem i patrzcie, mam tu kurwa kieszeń na paczkę. Zajebiście w chuj. Idziemy wysłać. Yy, trzynastka Pro na serwis jedzie na wymianę tyłu. No, idę łobuza kąpać teraz. Łobuz. Idziemy kąpać, bo śmierdzisz. Kot znowu też już śmierdzi pewnie przez ciebie. Śmierdzielu. Łobuz. Łobuzowi się chyba nie podoba kąpiel. Sprzedałem tą czternastkę na skup za tysiąc sto osiemdziesiąt, także dzisiaj no, mam baterię do odbioru, także sobie dzisiaj wymienię baterię w niej i poleci od razu na skup razem, razem z resztą telefonów, bo już mi się kilka nazbierało dla ziomka i będziemy praktycznie zczyszczeni z towaru. Już zostanie, jedyne co mi zostanie to jeden zegarek i w sumie tyle, także git. Kurwa panowie, przypał w chuj. Zamówiłem zgrzewkę energetyków i przyszedłem po to z łobuzem, bo zapomniałem. No to jest kurwa życie, panowie. Koszuleczka z dzika siedzi. Fajna jest. Ale w chuj dużo kurwa tu widać, nie?
A jeszcze nie jestem aż tak docięty, kurwa, żeby tak chodzić chyba. Chociaż no dobrze siedzi, bary fajnie siedzą. No i to by było na tyle we vlogu. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, zapraszam na Discorda. Zapraszam do inwestycji w mój kurs, zapraszam do zakupu tabelek i kurwa, nie wiem co jeszcze, może jeszcze dywany zacznę sprzedawać.